Siema, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym jestem o krok od spełnienia swojego celu na rok 2022. Nieco lepszym nastroju niż było to w ostatnim odcinku, aczkolwiek powiem Wam, że po drodze naprawdę trafiło się kilka sytuacji, w których myślałem, że wyjdę z siebie. Wyobraźcie sobie, mam nawet to. Także jeśli sobie cel wyznaczycie, to musicie zapłacić wszelką cenę. W moim przypadku jest to nawet noszenie maseczki. Dla dobra sprawy udajemy się do Stambułu, w którym moja głowa zagęści się trochę, nabierze nowych lokatorów, właściwie przesiedlimy część, wyślemy ich tutaj na tę Kamczatkę, którą widzicie na górze i którą Was troszeczkę oszukiwałem, używając suchego szamponu przyciemniającego. Moi drodzy, temat przeszczepu włosów, który Wam obiecałem, to jest dla wszystkich tych, którzy są zainteresowani, bądź tych, którzy będą zainteresowani, bo jeśli masz lat 20, to być może ten temat Ci nie interesuje, ale będziesz mieć lat 30, 35, no to może się pojawi w Twojej głowie taka wizja, że kurde, coś jest nie tak i przydałoby się coś ze sobą zrobić. Dlatego powiem Wam krok po kroku, jak to wszystko wygląda. Zobaczycie sobie, wytłumaczę Wam kilka takich aspektów odnośnie przeszczepu włosów. Także myślę, że nawet jeśli się tym nie interesujesz teraz, warto oglądać, warto zobaczyć, żeby w przyszłości wiedzieć, jak zareagować. Dobra, bierzemy się za podróż, wsiadamy za chwileczkę do samolotu i widzimy się na miejscu.
Clubs, drugs, pubs and parties.
Dolecieli. Myślałem, że przeskoczę ten etap marudzenia, bo ja bardzo nie lubię podróżować i zawsze mnie no wiecie, o co chodzi. Wszystko jeśli chodzi o lotnisko, nie wiem, mam wrażenie i czuję się tak, jakbym miał w kieszeni kilogram kokainy. Mimo że jestem totalnie niewinny i czysty, lotnisko budzi we mnie jakieś takie dziwne emocje. Jesteśmy w hotelu, bardzo fajnym hotelu, dobrze to wróży. Wracając z kliniki, która jest raptem za rogiem. W powietrzu unosi się bardzo fajny zapach kebaba, więc mamy zamiar na niego się udać. I powiem Wam, że bajery. Mamy tu ogólnie kierowcę w hotelu, który nas zawiezie gdzie tam chcemy. Są trzy lokalizacje takie najpopularniejsze w okolicy, gdzie możemy sobie zajechać za frajer. <clears throat> No to dlaczego tego mam nie wykorzystać? Powiem Wam, przez 3 dni, całe bite 3 dni lecą kebaby, lecą kepsy od Turasa.
Piękna baraninka, piękny kurczaczek. Czy co tu będą jeszcze mieć, bo naprawdę można dietetycznie wcinać. Zawsze jak przyjeżdżamy do mojego przyjaciela Roberta do Holandii, do Rotterdamu, tam zawsze odwiedzamy Has Kebab, w którym wcinamy te mięsa i powiem wam, że to jest coś pięknego. W Polsce tego nie uświadczymy, bardzo was przepraszam. Ja kocham Polskę, kocham nasze te piękne pola i tak dalej, ale niestety jakość mięsa się bardzo zepsuła, a tutaj ta jakość mięsa jest... Czujecie, że jecie mięso przede wszystkim, a nie jakieś pompowane dziwne rzeczy. Także co, byłem na pobieraniu krwi, nie zemdlałem. Jutro się dowiem, czy jestem zdrowy, czy jestem niezdrowy. Wczoraj robiłem sobie test i było wszystko ok, ale wiecie jak to jest, czasami może wyjść, mogą wyjść jakieś głupoty. Mniejsza z tym, dowiemy się jutro, póki co mam dzisiaj zamiar celebrować. Moje kubki smakowe będą miały fajną imprezkę. Lecimy na kepsa, a was zapraszam razem ze mną.
Clubs, drugs, coke and parties, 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 parties.
Powiem wam, że ja to jestem pazerna bestia, zeżarłem cały talerz, a się okazało, że słabo gadam po arabsku <laughs> i okazało się, no, że zamówiłem te talerze dwa. I tutaj jest, powiem wam, z 300 gramów ryżu, do tego jakaś pietruszka, pomidory, chlebki. I zobaczcie, baraninka z rybą. No coś pięknego, ja mógłbym się tutaj przeprowadzić tylko dla tego jedzenia. Cudo. No powiem wam, że aż sobie muszę przystanek zrobić, bo obżarłem się niemiłosiernie. A to jedzenie było tak dobre, słuchajcie, tak dobre, słabo znam arabski, wiecie, i tak coś pochachmęciłem, mówię, this is, this, this, this is, alach, alach, this is, this. <laughs> I się okazało, <laughs> że zamówiłem dwa cholernie wielkie talerze, które tak na dobrą sprawę po pierwszym już miałem brzuch pełny, <clears throat> no ale że nie można jedzenia zmarnować, to dopchałem ten drugi talerz. Powiem wam, jedzonko picobello. Także za dwie osoby totalnego obżarstwa będziemy chyba szli na czworaka do hotelu. Zapłaciłem jakieś 28 zł. To jest śmiech, to jest po prostu śmiech. Żarcie jest zajebiste, dlatego jak jesteście obżartuchami, no to to jest powód, dla którego powinniście przejść do Turcji, bo tu naprawdę jedzenie mają dobre i to mięso jest prawdziwe, a nie jakieś tam, wiecie, pompowane kurczaki. Idziemy dalej. No to zawieramy pakt z Bogiem, z diabłem, nie wiem. <laughs> Będę piękny, to chyba z Bogiem. Dobra, podpisany. Dobra.
Clubs, drugs, pubs and parties.
Słuchajcie, ja już jestem po ostatecznej konsultacji przed jutrzejszym zabiegiem, który rozpocznie się o godzinie 6 rano już, ale to bardzo dobrze, bo chcę to mieć już z głowy, a właściwie chcę to mieć już na głowie. I powiem Wam tak, jeśli chodzi o sam szpital, sam proces, jest to tak sprawne, że aż nie wierzę po prostu. To jest jak kasowanie biletu w autobusie. To jest po prostu majstersztyk. Jak oni to wszystko dopracowali. I dlatego będę Wam mówił Turcja. Powiem Wam, rozmawiałem ze specjalistą, który uświadomił mnie, co tak naprawdę dzieje się na mojej głowie. Oczywiście miałem oczekiwania takie, że będę mógł sobie te włosy zrobić jak Justin Bieber, kurwa wiecie, będę cały kudłaty i będzie fajnie, tak jak to kiedy miałem lat 20, ale niestety zderzyłem się trochę ze ścianą takiej rzeczywistości i powiem Wam, że bardzo cenię takie szczere opinie, bo mógłbym oczywiście trafić na klinikę i jest oczywiście też w Polsce i tutaj też są takie kliniki, w których obiecują Wam cudów na kiju, że będziecie mieć, nie wiem, 10 tysięcy graftów i będzie zajebiście, a później okaże się, że po 2 latach macie tak dużo blizn z tyłu na głowie, że no będzie Was to wkurzało, więc ostatecznie zostało na tym, że robimy 2600 do 2800 graftów, bo tyle możemy pobrać z mojej części tej dawczej. Będzie też pobrana część tutaj z brody. A dlaczego tak jest? No, jest to trochę moja wina z racji tego, że przez wiele lat stosowałem środki dopingujące i stosuję w dalszym ciągu testosteron, który bardzo moje włosy mocno osłabił. I tak samo osłabił też tą część dawczą. I dlatego tych graftów będzie tyle, a nie więcej. I powiem Wam, że no w pewnym momencie troszkę mnie to zasmuciło, ale z drugiej strony nie możemy być jakimiś takimi optymistami, kuźwa, wiecie, bujać z głową w chmurach i nosić różowe okulary, tylko musimy sobie zdawać sprawę, co tak naprawdę się dzieje. Co ja mogę osiągnąć na mojej głowie? Moja głowa może, te włosy będą na pewno mocno zagęszczone, nie będzie już widać tych prześwitów, tylko to jest proces, który trwa. Musicie sobie zdawać sprawę, że to nie jest tak, że ja jutro zrobię zabieg i pojutrze już będę kudłaty, tylko to jest coś, co musi chwilę potrwać. W pierwszym momencie te włosy się wszczepią, wiadomo, trzeba bardzo uważać, dlatego nie będę trenował przez ten miesiąc. Muszę unikać jakichkolwiek sytuacji, gdzie to ciśnienie się w organizmie podnosi, a znacie mnie i wiecie, że ja jestem bardzo impulsywny i często ciśnienie mi się podnosi, więc naprawdę będę musiał się wyciszyć przez miesiąc. Po 2 tygodniach te włosy zaczynają, po jakimś czasie, nie wiem, czy to 2 tygodnie, czy 4 tygodnie, włosy zaczynają wypadać. I zaczyna się proces odradzania ich, oczywiście zaczynają odrastać, wzmocnione i tak dalej. Więc no, jedyne co mogę osiągnąć to to, że jakby nie będzie już widać tych prześwitów, popracujemy troszeczkę nad tymi zakolami i tyle, ale powiem Wam, że Nawet to mnie cieszy. I nie przypuszczałem nigdy, mając lat 20, że kiedyś będę tęsknił za włosami i kiedyś będę się o to martwił. Jest wiele, no może nie jest aż tak wiele, bo widząc po komentarzach jest raczej więcej osób tych, które się pytają o to, ile taki przeszczep kosztuje, bo już widzę takie zakłopotanie, już takie zaniepokojenie i to największych twardzieli, bo słuchajcie, to nie jest zabieg typu jakieś ostrzykiwanie ust, czy nie naciągam sobie policzków, tylko to jest coś, no włosy są ważne. Dla Samsona nawet w powieści biblijnej były ważne, bo po obcięciu stracił całą swoją moc, więc coś z tymi włosami musi być. Dlatego szanujcie swoje włosy, dopóki je macie, bo jak je stracicie, no to wtedy polecam wam klinikanę, która pomoże wam te włosy odratować i odbudować. No, także będziemy jutro walczyć. No cóż, na pocieszenie będę musiał chyba sobie zjeść jakiegoś dobrego kepsa, bo ich tutaj nie brakuje na każdym rogu. W jaką dziurę byście nie weszli, tam po prostu wszyscy smażą i skrobią mięsko, do tego fajna sałatka i powiem wam, że no cieszę się na to bardzo. Jutro się trochę martwię, bo cały dzień praktycznie będę musiał być w maseczce. Powiem wam, dzisiaj byłem w tym szpitalu przez półtorej godziny w maseczce i już mnie nosiło, już mnie szarpało, już nie dałem rady po prostu. Ja po prostu jestem pełen podziwu tym wszystkim, którzy noszą to notorycznie cały dzień. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że mam po prostu jedną niedrożną przegrodę, druga jest jakaś trzaskana, skrzywiona i do tego jeszcze, no nie wiem, ja się duszę, ja się w tym po prostu duszę. Mniejsza z tym, nie gadam o maseczkach, lecimy na kepsa, bo już jestem mega głodny i widzimy się potem. Zdam wam oczywiście relację jak po zabiegu. Myślę, że będzie dobrze. Przed zabiegiem trzeba dobrze pojeść i wlatuje śniadanko dla kurczaczka. <laughs> Powiem wam, że te porcje no, są bardzo skromne, ale niestety no, ja nie jestem typowym klientem. Dzięki Bogu mam tutaj golda, którego sobie rozmieszam, całe 100 gram i to mnie trochę zasyci. No bo tym raczej nie powiem. No moi drodzy, moment prawdy już jest narysowany. Cały front będzie robiony i tutaj w tyle, na górze, na czubku głowy, jak zostanie trochę włosów, to też przeszczepimy. Ja się przygotowuję, nie powiem, stresuję się troszkę, ale wydaje się to wszystko bardzo proste. Tylko trzymajcie kciuki.
Few moments later.
No moi drodzy, powiem wam, że już jestem po pierwszej części zabiegu, czyli po pobieraniu graftów. Wybaczcie też mój wychillowany ton, ale ja nie mam nic przeciwko. <laughs> Pomaga mi to całe to przedsięwzięcie przejść. Grafty pobrane na początku, powiem wam, że się bardzo stresowałem. Przede wszystkim brakowało mi osób bliskich tutaj wokół, <laughs> żeby mnie podtrzymały za rączkę, ale się okazało, że to wcale nie było takie złe. Ta część znieczulenia.
No i czujemy tą igiełkę wbijaną w skórę głowy, ale tak ogólnie powiem wam, że przespałem cały ten etap wyciągania tych cebulek i jest spoko. A teraz sobie idę na posiłeczek, który wam pokażę. Bardzo fajnie mnie tutaj potraktowali, mam posiłeczek, mam naprawdę super opiekę. Co chwilę ktoś przychodzi i pyta się, czy wszystko w porządku. No więc jest bomba. No, faza mi wybaczcie. No. Dobra faza nie jest zła, kiedy jest potrzebna, a dzisiaj jest na pewno potrzebna. Dobra, pokażę wam, co dostałem na posiłeczek. No i my lecimy dalej, co by Stuglik był kudłaty. Bardzo fajnie, bo uwzględnili w moje menu takie sportowe. Staram się jeść jak najbardziej, żeby te posiłki były zbliżone do tego, co jem na co dzień i naprawdę mi tutaj w tym pomogli. Dobra, słuchajcie, mamy już wszystko za sobą. Ja się czuję troszeczkę rozjechany, rozchwiany, ale szczęśliwy, bo na mojej głowie pojawiło się... W tym momencie nie wygląda to zbyt imponująco i pewnie nie jestem bożyszczem kobiet na tym świecie, ale włosy odrastać będą. Po 2 tygodniach zaczną powolutku gdzieś tam sobie wypadać. Cebulki już są zaszczepione. 3,5 tysiąca graftów, co mnie bardzo, bardzo cieszy. No i co? Powiem wam dopiero coś więcej o tym wszystkim, jak dojdę do siebie. Myślę, że jutro. Także dzisiaj dzień na odpoczynek. Musicie poczekać do jutra, ale swój cel osiągnąłem.
24 hours later.
Słuchajcie, ostatni dzień i ostatni etap tego całego przedsięwzięcia. Noc średnio przespana z różnych powodów. Moja lewa przegroda dawała mi się trochę we znaki. Dzięki Bogu mogę się już pozbyć tego opatrunku, który jest taki średnio przyjemny, no ale niestety to jest część procesu, który jest ogólnie banalny, muszę wam powiedzieć, bo spodziewałem się większych katuszy. Wiadomo, jakieś małe takie dyskomforty i tak dalej, ale wszystko dla dobra sprawy, dlatego ja teraz kładę się grzecznie, panie się zajmą mną, takie mini spa, w troszeczkę innym wydaniu i wrócę do was, opowiem wam coś więcej.
Clubs, drugs, pubs and parties. Parties, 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 parties.
Tak, moi drodzy, to był ostatni przystanek w Klinikanie. Zrobienie zdjęć i później będziemy kontrolować, jak te włoski się rozwijają. Oczywiście cała masa pielęgnacji potem, bo też jest bardzo istotne, żebyście pamiętali, że przeszczep to jedno, ale bardzo ważnym jest też, żebyście pielęgnowali efekty tego przeszczepu i w odpowiedni sposób traktowali waszą głowę. Jest to podzielone na kilka takich etapów i ja mam zamiar tak zrobić. Jednym z nich będzie niestety to, że nie będę mógł przez miesiąc trenować. Biorę sobie to do serca. Niektórzy mówią, że 2 tygodnie wystarczy.
Ale dla mnie priorytetem w tym momencie jest to, żeby te włosy rosły, żeby wróciły do swoich lat świetności, były gęste, bujne. Mam już ku temu podstawy. No i niestety trening siłowy pójdzie w odstawkę, ale dobrze wiemy, a ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to jest tak, że jeśli trenowaliśmy, zbudowaliśmy jakąś bazę, to te mięśnie bardzo szybko się odrodzą i wrócą, no bo tego tak się nie traci po prostu z dnia na dzień. Moi drodzy, także serdecznie chciałem Wam podziękować za dzisiejszy odcinek. W razie jakichkolwiek pytań zostawię Wam kontakt do pana Macieja Literskiego, który był moim opiekunem. On poinstruuje Was dokładnie, jak to wygląda, jeśli chodzi o bukowanie takiego wyjazdu, co jest naprawdę bardzo, bardzo proste i od początku, i od A do Z. Jestem tutaj świetnie zaopiekowany, tak przez panią Elizę tutaj na miejscu. No, nigdy bym nie przypuszczał, że służba <laughs> medyczna może być na tak wysokim poziomie, dlatego naprawdę bardzo Wam serdecznie polecam. Nie ma się czego obawiać, jest to bardzo proste. Dzwonicie, umawiacie się, lecicie, 3 dni sprawę macie załatwioną. No i będziecie mogli obserwować, jak to wszystko u mnie wygląda. Przez najbliższy miesiąc będziemy robić te odcinki bardziej na zasadzie takiej merytorycznej, gdzie będę Wam dużo mówił o treningu siłowym, będę Wam mówił dużo o metodach treningowych i jakimś odżywianiu i tak dalej. Ale no niestety ja sam nie będę szpanował wielkimi bicepsami, no bo podejrzewam, że fizyczność troszeczkę na tym cierpi. Dlatego pamiętajcie, łapka do góry, subskrypcja, wpadajcie na Meditravel na Instagramie. No i co? Rośnijmy piękni.